Enter the Gungeon. To już nagrywa? A okej, no to witam wszystkich. Z tej strony Arthcor i witam w kolejnym odcinku Enter the Gungeon. Dzisiaj zagramy Marinem, a czemu by nie? Zobaczymy, jak teraz daleko dojdziemy. Mam nadzieję, że się popiszę trochę bardziej niż ostatnio. I wchodzimy. Ostatnio też zapomniałem, że w sumie mamy też coś do poczytania, jeśli chodzi o sam lore gry, bo czemu by nie? Sama gra, mimo że jest wielkim żartem, ma też parę rzeczy do opowiedzenia. No to tak, tutaj mamy altar i mamy na nim kapliczka starego rewolwerowca, widnieje na niej inskrypcja: zabij przeszłość, przyszłość i tak już zaprzepaściliśmy. Reszta inskrypcji jest zatarta. Spółki. Dobra, no to w drogę. Ci przeciwnicy, jeśli chodzi o te małe naboje, nie są zbyt trudni, za to sam rycerz jest dosyć wredny. No ale nic, może opowiedzmy o samym Marinie na początku. Jeśli chodzi o jego umiejętności, zaczynasz się z dosyć standardowym pistoletem, jest on jednym z lepszych takich podstawowych broni, jakby nie patrzeć. Mamy jako aktyw ammo drop, czyli możemy w każdej chwili sobie amunicję zawołać, jeśli będziemy taką potrzebę mieli. Jest to jednorazowy użytek, także nie ma co też liczyć z tym spamować. Zachowujemy to dla ciężkich chwil. Natomiast jako pasyw mamy, tutaj samo jest napisane, mamy trening wojskowy, czyli dzięki temu łatwiej się celuje i też z tego co pamiętam szybciej strzelamy niż przeciętna postać z Enter the Gungeon. No i poza tym jeszcze zaczynamy z dodatkowym pancerzem. Zapędziłem się niestety w róg, z którego nie mogłem za bardzo uciec, stąd też musieliśmy blank użyć. No, prawie w to wlazłem. Ten pokój jest wredny. Raczej na pierwszym poziomie się nie spotyka tylu przeciwników, a to już jest trzecia fala. I ktoś jeszcze? Nie. Przynajmniej mamy duży zarobek z tego tytułu. No to idziemy dalej. Tu pewnie będą książki, dokładnie. W bibliotece muszą być książki. I dostaliśmy klucz. Oh yeah. No to dalej. Okej.
I mam nadzieję, że na pierwszych poziomach nie oberwę za dużo. Tak jak mówiłem wcześniej, zazwyczaj udaje mi się dostać do trzeciego poziomu, jeśli nie dalej. A to, że wcześniej umarliśmy na drugim poziomie, no nie było największym moim osiągnięciem. Dostaliśmy małego bombardiera. No i mamy beczkę z wodą. Możemy ją sobie przewrócić zawczasu. Pokój z ogniskiem chyba był ten, prawda? Tak, mieliśmy ten. Jak będę miał więcej kluczy, to się zastanowimy. Bombardier niestety do najlepszych broni nie należy. Także wątpię, że będę go używał. Chyba że do walki z bossem, a to i tak jeśli nie dostanę lepszej spróby. Okej. Tutaj mamy zablokowane przejście. My musimy iść niestety naokoło. Następna beczka z wodą. Ktoś nas lubi. I na pewno chcą, żebyśmy szli do specjalnego poziomu. Może kiedyś, groch, może kiedyś. Tymczasem wiedziemy spokojne życie Newba. Nie przejmujemy się takimi rzeczami, bo po co? Najważniejsze to przeżyć. <laughs> Dopiero potem przejmujemy się innymi sprawami. Co to mamy za broń do kupienia? Garłacz. W sumie zobaczymy, co dostanę z naszej skrzynki. Może nawet pokusimy się o garłacza. Ewentualnie, jeśli uzbieramy, moglibyśmy kupić dwa klucze. Okej. I idziemy dalej. Zaraz powinniśmy zobaczyć nasze właśnie zablokowane przejście. I dostaliśmy amulet. Amulet. Ślepaki podpalają. Proszę, amulet z miedzi. To przejście sobie odblokujemy, bo czemu by nie? I w drogę. Tutaj pewnie nas czeka boss. Dokładnie. Dobra. Zobaczmy, co z bossa wypadnie. Może tak. Przygotujmy naszego małego bombardiera i przygotujmy się do walki z Merą Gatlinga. Znowu się trafiła. To nie jest jedyny boss, naprawdę. Ale jak widać, mamy do niego szczęście.
Wcześniej mi się cały czas trafiał na przykład Bullet King i przez długi czas nie widziałem żadnego innego bossa. Także gra ma na pewno predyspozycję. <laughs> Znaczy, to jest niby wszystko losowe, ale gdzie ty jesteś? Jak widać, jak trafiamy, zadajemy. O, i podpaliliśmy naszego przeciwnika. Jak trafiamy, zadajemy spory damage, ale za to nasza... No, wlazłem w to. No i szlag by trafił wszystko. <laughs> No cóż. Może kiedyś mi się uda flawlessować przeciwnika. Może kiedyś. A, nie, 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 nie. Nie, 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 nie. I oczywiście skończy się najpewniej tylko na jednym trafieniu. Jak mnie trafi drugi raz, to nie będę się czuł tak źle. <laughs> Ale nie trafił. No cóż, bywa i tak. Dostaliśmy jakiś klucz? Nie, ale sporo kasy. I... Karabin szturmowy rdzenia nicości. Pierwszy raz to widzę. Co to ma? Co to jest? Co to jest? Przed rozwiązaniem przez hegemonię ludzkości oddział rdzeni nicości był znany z dokonań na polu bitwy w trwałym sektorze. Niedługo po rozwiązaniu oddziału jego kapitan zwany Piorunem wyruszył do lochu Giver. Także to pewnie jego broń. Dobra, dostaliśmy nasz armor z powrotem. Zamiast zejść po prostu do innego poziomu, może jednak kupimy te dwa klucze i zajmiemy się sekretnym poziomem. W sumie czemu by nie? <laughs> Jak zginę, to będę miał usprawiedliwienie. Hej, ten poziom jest trudniejszy. Nie możecie mnie tak sądzić. Sami sobie poradźcie lepiej w tym miejscu. Gdzie była beczka z wodą? Wydaje mi się, że tutaj. Źle mi się wydaje. Chyba była tutaj. Tak, okej. To eskortujemy naszą beczkę. Miła mechanika jest to, że nie można aktualnie na ścianie utkwić. Wystarczy ją wkopać w ścianę i się nam odbija. I idziemy. No nie mów mi, że się nie mieścisz, naprawdę. Oh, come on. Dobra, wydajmy sobie więcej czasu. I teraz się zmieścisz. O, teraz się Teraz się zmieścisz. <laughs> Stanę tutaj w takim razie. Naprawdę nie? Tak się zmieścisz? Wow, okej. <laughs> Nie ma to jak być strollowanym do końca przez beczkę. A tak się mieści. No spójrzcie Państwo. Chyba troszkę dalej. Nie, teraz za daleko. Tu. I idziemy. Niestety nie da się tego przyspieszyć, beczka leci w swoim tempie. Przełącznik i gdzie nam się nasz pokój pojawił? Tutaj, okej. To schodzimy do naszego sekretnego poziomu złomowisko, o ile dobrze pamiętam. Zaraz się okaże. Hoppa! Nie musieliśmy pokonać bossa, ale z drugiej strony czemu nie? Nie straciliśmy praktycznie nic na tym, a tylko zyskaliśmy. Także gdzie jest problem? Oje, i dostaliśmy achievementa i działko śmieciowe odblokowane. No to idziemy. Okej, już widać od razu. Dobra. Nie zapominamy o dodge rolach. Dostaliśmy przynajmniej pół serduszka <laughs> z powrotem. Przeciwnicy są tu znacznie trudniejsi, niestety. Nie zmienia to faktu, że nie jestem zadowolony z tego, jak tutaj obrywam. A, pizza. Mogę ją zjeść? Nie mogę. Szkoda. Chciałem z powrotem sobie HP. Co to jest? A, pewnie nic nie takiego. Dobra, udało nam się nie oberwać od jakiegoś czasu, także nie jest źle. Też jeszcze coś.
Dobra, amunicja się przyda. Poczekamy, aż to opadnie, bo inaczej nie przejdziemy. Niestety bez obrażeń. I idziemy dalej. Okej, i mamy cię. Następna fala, holy moly. Jeszcze następna? Nie, ale następna skrzynia z amunicją. Nieźle. Idziemy dalej. Mamy tu sklepikarza naszego. Ten pokój jest wielki. Ohohoho. Z tego, co mi się wydaje, ten level ma zawsze tego samego bossa, także spotkamy się z... Nie będę spoilować, zobaczycie sami. <laughs> Okej. Nie. Proszę zachować dystans. Proszę zachować dystans ode mnie. Tutaj widzę, ktoś breakdance'uje. Nie, mamy zakaz breakdance'u, przepraszam. O. Wielki grzyb. Złe wspomnienia z Dark Soulsów powracają. To był duży pokój. Bardzo duży. In fact. Co masz pan sklepikarz ma ciekawego? Działo i kotwiczka. Kotwiczka jest całkiem fajna, ale mamy nasz ammo drop na razie, także nie będziemy go wymieniać. Działo koszulkowe jest takie sobie. Kupmy na razie klucz. Zobaczymy, czy czegoś więcej będziemy potrzebowali. Okej. Jestem leniwy, to się teleportuję. No, idziemy dalej zwiedzać. Muszę uważać na stan naszej amunicji. O, złoty klucz. Ktoś na nas tu czeka. Ciekawe, któż to może być. Jej, amunicja. Dlatego nie kupiłem jej. Tak myślałem, że coś tam wypadnie. Natomiast muszę przyznać, że mamy dużo szczęścia z tą amunicją. Nie zawsze jest tak, że co drugi pokój praktycznie jest drop amunicji. Mamy cię i mamy pół serduszka. No, poza wtopą na samym początku nie idzie nam tak źle.
I następny drop amunicji. Oczywiście przypominając, musimy je wszystkie podnosić, bo inaczej zostaną nam ukradzione, a tego przecież nie chcemy. Po co mają się zmarnować, nawet jeśli to by miało być 5 naboi. Okej, skrzynka. Dla mnie? Tryb bitwy, aktywne przeładowanie. A cóż to? Nawiązanie najpewniej do Gears of War. Jeśli się nie mylę, zapewnia aktywne przeładowanie. No zobaczmy, jak to działa. A proszę. Czyli szybciej możemy przeładować. Fajnie, chociaż pewnie z tego nie będę korzystał <laughs> niestety. To jest za dużo, jak na mój biedny umysł, żeby jeszcze się przejmować aktywnym przeładowaniem. No i tutaj sfaililiśmy chociażby. Holy moly, więcej was nie mogło być. O. Nie, nie, nie. Źli grzybowi ludzie. Kiedy znajdę jakiś przedmiot może? Nie? Nie jest mi potrzebny? Okej. Okej. Czemu ta pizza mnie nie uzdrawia? O. Okej. Możemy iść dalej. Au, nie widziałem cię! Oszustwo. Chodźmy dalej. Zobaczmy, czy to nie jest mimika. Nie jest, ok. I znaleźliśmy to, co przed chwilą odblokowaliśmy. Działo śmieciowe. Zobaczmy, co robi. Improwizowana broń strzelająca śmieciami i zatruwająca wszystko w zasięgu. Zagrożenie dla wszystkich w pomieszczeniu, w tym dla użytkownika. Tym potężniejsze, im więcej śmieci ma przy sobie girwerownik. O, proszę. A śmieci dostajemy, rozwalając skrzynki, zamiast je otwierając. Może w to zainwestujemy. Sam nie wiem. Na razie skończmy. Na razie tutaj nasz karabin szturmowy nam służy wiernie, także po co go wymieniać? O nie, nie, nie. Tutaj nie breakdance'ujemy. Jaki duchy z AK-47, mówimy im nie.
Okej. Ej, odzyskaliśmy nasze pół serduszka. O nie, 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 nie. Ach. No i na razie korzystam z naszego wiernego rewolwera. Okej, to nie jest rewolwer, ale wiadomo, o co chodzi. Nie, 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 nie. Już koniec, dziękuję. Zobaczmy, jak nasz śmieciowy to działo działa. O, o, ho, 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 ho. No cóż, wszystko jest dosłownie zatrute. O, ty to wchłaniasz. Uuu. Uczymy się czegoś nowego. Nie tędy. Cóż, na pewno jest to dobre na zaczęcie. Tylko... <laughs> No nie, zginąłem? Nie! Uff, tak to jest, jak się jest nieuważnym. No nic, druga śmierć. To znowu za daleko to nie było. No ale cóż. Nic, zapraszam do następnego odcinka. Jeśli wam się podobało, oczywiście zachęcam do zostawienia lajka, jak i komentarza. Natomiast do usłyszenia.